Dominik Szczebak, pozdrawiam Cię w roli ciastka jeszcze. Sexy lady. Tak, żeby Ci tam zapału nie brakowało, młody powerlifterze. Patrzcie, jaki piękny widok w Mysłowicach. Patrzysz, nie? Cmentarz. To już tam nie, nie łaziło to, ale jako pogoda, wiesz, jak se idziesz i nagle <laughs> je, ale cudowna maszyna moja. Pani mnie chyba nie zna, bo jakoś tak patrzy na mnie. No. Co ona nie ogląda moich, moich vlogów? Co? Ten... Mrówki śpiewają. Nie, tam Jacek idzie. A tu zaś. <laughs> Czekaj, może będzie widać moje felgi. Się, się zerkli, tak wychylcie teraz w lewo albo w prawo i będziecie widzieć moje felgi. Jaka maszyna. Je, je, je. O, weź śniadanie! Basia, to weź śniadanie! Moje bryle. Chcieliście widzieć moją żonę, to idzie. Patrzcie ten kościół! Tu ministrant dopiero musi zarabiać. Ja by tu chciał być ministrantem. Policja! No kameruja, nie idźcie teraz. Wiadomo, drzewka wonią fajnie. Jadę na załęże.
Zaskakujący. Swój własny. Taki powinien być styl. Wyraź go z Nivea Black and White Fashion Edition. Polecamy Marcin Paprocki i Mariusz Brzozowski.
Może coś posiadamy dzisiaj.
Dobra. Ja już na smarcie przysiady. Czemu w taśmach, może się zastanawiacie? A dlatego, że pokażę wam, dużo osób mi pisze, jak wiązać taśmy, czy na jodełkę, czy, czy jak. Że ja pokażę wam, jak ja swoje taśmy wiążę. Dlaczego tak wiążę? Bo sprawdzaliśmy dwie wersje i ta wersja się lepiej sprawdzała. Ja wiążę powiedzmy od łydki w stronę czwórki, a widziałem też wiązania od czwórki w dół. Czy to się będzie czymś różnić, nie mam pojęcia. Podejrzewam, że to będzie praktycznie to samo. No ale macie, będziecie mieli wgląd mniej więcej, jak to robić dla osób, które nie miały styczności z tymi neoprenami, bo nie wiem, czy tam są jakieś tutoriale odnośnie tego, ale ja sobie to zrobię i tak samo zrobię z zwykłych y, taśm czy pasków na y, nadgarstki, bo <laughs> też zauważyłem, że ludzie zamiast wiązać nadgarstek, to wiążą nad nadgarstkiem. Więc też wrzucę to. Może to jest śmieszne, ale naprawdę dużo osób na siłowni spotykam się, że wiążą nad nadgarstkiem, gdzie łokieć mają tak, bo, bo wiążą poniżej zgięcia. Czyli nie ma w ogóle sensu. Nic to się nie przekłada. Ja tak na razie lekko wiążę, żeby... No to sto osiemdziesiąt kilo, więc na razie nie ma co się spuszczać tak bardziej, żeby to było ścisk takie jak w neoprenie. No co musicie pamiętać? Musicie pamiętać, żeby to rzepkę całą zakryć, żeby jak już będzie ten, ten ta taśma zawiązana, żeby wam kolano nie wychodziło, więc tak też się różnie zdarza, jak człowiek za dużo, za duże przerwy robi między wiązaniem.
Ogólnie lekkie, ale boli ten cały bark. Kurwa. Nie idzie te sztangi jakoś ułożyć. Ogólnie od trzech dni mnie tak napierdala, że idzie się zesrać. No ale high bar. Trzeba robić high bar, bo low bar nie da rady, low bar. Także nie wiem, teraz za dwadzieścia zobaczymy i chyba kończymy trening, bo niestety za bardzo mi to w głowie siedzi. Ból jest taki kurewski, że to jest niesamowite. Patrzcie. Niby proste wiązanie nadgarstków, a jednak nie, bo dużo osób wiąże tak. Bardzo dużo osób wiąże tak. No i chuj, no bo co to, ty masz ten nie? Musisz nadgarstek związać. To kurde. Po to jest ta gumka, możesz ją dać do środka kciuka, albo tak. I patrzcie. To samo co ja tak samo na przykład wiążę jak, jak kolano. Takie ala ósemki. I cyk. I nie ma, nie ruszy się. Proste jak jebanie. Co? Na chwila sauna. Oczywiście cenzura, więc nie możecie widzieć. Klimacik jest, co? Takie tam mogłem ściągnąć, a jebać. Fajna sprawa, nie? Niedziela, piętnasta. No spokojnie możecie sobie przyjść, pusto. sześć siedem osób na siłowni, sauna jest puściutka. Także możecie sobie tu być po nagu. Chyba że czekacie, aż przyjdą jakieś dziewczyny, to nie wiem, może to jest z dziewczynami, nie wiem, no chyba, chyba tak. Także no już będziecie mieli szczęście. Po nagu. No, no, co bryka, co fura. Wiecie, wychodzicie z wyjścia ciul i patrzcie. <laughs> Nie mam pytań. No nie mam pytań, jak wy wychodzicie i macie taki wgląd na taką maszynę, to ja nie mam, kurwa, pytań.
Także yo, yo. Marcin już jest po treningu. Co wam powiedział o tym treningu, no? Ogólnie nastawiałem się na mocny trening, no ale mocny trening nie był w stanie być mocnym treningiem. Widzicie? Ładny Mustang. Yy, no dlaczego? No bo nie potrafiłem ustawić tej sztangi, no, na high barze. Musiałem tak odciążać, tak się troszkę krzywić. A wiem, że to przyszłościowo może być skutkować tylko coraz to gorszym, nie wiem, staniem, przeciążeniami, więc zrobiłem sobie te dwieście dwadzieścia na dwa razy w tych taśmach, tak dosyć nawet związanych już, wiadomo, samemu, więc to nie jest taka, takie wiązanie, bym miał związać Seba. Ale chciałem jeszcze spróbować w tych czerwonych, chciałem też pokazać, jak je wiązać, bo naprawdę dużo osób nie wie, jak je wiązać. Ja nie wiem, może dobrze je wiążę, może źle, ja jestem z nich zadowolony i tak dalej, tym wiązaniem. Więc stwierdziłem, że nie jest to głupi pomysł pokazać, jak wiązać taśmy, bo to też, powiedzmy, dużo osób tego nie, z tego nie korzystała, nie korzysta, a chce może, a nie wie jak. Dlatego myślę, że jakiś odbiór tego będzie, nie? dwieście dwadzieścia lekko, tak czuję, że high bar, znaczy high bar, no dobrze, high bar mam na rekordowym stanie, powiedzmy, około dwieście czterdzieści bym może przy tych, przy tym jebanym barku jakby nie bolał, stał. Więc jest to naprawdę całkiem dobry wynik. Więc zobaczymy, no. Ciągi może wrócimy do tych trzystu, bo to naprawdę teraz nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby to napierdalać, bo przy ciągach w ogóle mnie nie boli. Także tyle. Widzieliście w saunie, Marcinek se mógł wygrzać. Są wartości dodane. W tej siłowni naprawdę dojazd jest idealny. Zjeżdżacie z autostrady, już jesteście praktycznie na Załężu. Wjeżdżacie na samą górę, winda, to jakby trening ciężki rób nóg, to jest winda. Także naprawdę duży plus ta siłownia. No i widzicie, no, dwóch nas było na strefie, jak zwykle, strefa Eleiko w miarę pusta. Dużo kulturystów, którzy tam sobie ćwiczą na innych strefach, a ty skupiony jesteś tylko na treningu. Naprawdę bardzo fajny smart gymek powstał. Taka odskocznia. Ostatnio ten trening dwieście kilo na trzy razy w dziesięciu seriach spowodował, że właśnie tu dzisiaj przyjechałem trenować, a nie na przykład na Halembie. Także naprawdę duży plus siłownia. Ja jadę do domu szybko zjeść, jestem po dwóch posiłkach, takich z dupy. Teraz będzie trzeba było troszkę nadgonić. Także na razie tyle. Pogoda jakby się lekko zepsuła, także nie będziemy myli auta. Bo jak ja go umyję, to jest pewny deszcz. Pewny deszcz.